Dziś zapraszamy Was na intrygującą podróż w poszukiwaniu prawdy o jednym z najbardziej emocjonujących i kontrowersyjnych programów telewizyjnych w Polsce – Rolnik szuka żony. W 11. edycji pojawia się pytanie, czy miłość pokazywana na ekranie to prawdziwe uczucia, czy jedynie dobrze zagrana fikcja. W tym odcinku odkryjemy tajemnice za kulisami, przyjrzymy się bohaterom i kontrowersjom, które elektryzują widzów i media. Czy rolnik Jan Kowalski, człowiek o nieskazitelnej reputacji, faktycznie podąża za sercem, czy może jego działania skrywają coś głębszego? Jak relacje, które zbudował z Anną Nowak i Katarzyną Wiśniewską, zdołały zmienić bieg programu? Przygotujcie się na fascynującą analizę, która nie pozostawi nikogo obojętnym.
Rolnik i Miłość. Daj suba i łapkę w górę.
Dziś zapraszamy Was na intrygującą podróż w poszukiwaniu prawdy o jednym z najbardziej emocjonujących i kontrowersyjnych programów telewizyjnych w Polsce – Rolnik szuka żony. Zadając sobie pytanie, czy miłość w edycji 11 to tylko gra pod publiczkę, stajemy przed wyzwaniem rozstrzygnięcia, czy relacje pokazywane na ekranie reprezentują prawdziwe uczucia, czy też są umiejętnie wyreżyserowaną iluzją, mającą przyciągnąć jak największą widownię. W tym odcinku postaramy się przyjrzeć bliżej bohaterom, analizie relacji oraz kontrowersjom, które tak żywo dyskutowane były przez widzów i media. Program Rolnik szuka żony od samego początku stał się fenomenem społecznym. Łączy w sobie elementy znane z klasycznych reality show z unikalną atmosferą polskiej wsi, gdzie wśród malowniczych krajobrazów bohaterowie poszukują swoich drugich połówek. Jednak to, co przyciąga miliony przed ekrany telewizorów, to nie tylko wieś i sielskie krajobrazy, ale przede wszystkim emocje i relacje międzyludzkie, które, szczególnie w 11. edycji, budzą więcej pytań niż odpowiedzi. Dlaczego akurat ta edycja wzbudziła tak wiele emocji? Czy to z powodu postaci, czy może specyficznej dynamiki relacji, jakie zaistniały na oczach całego kraju? Warto przyjrzeć się głównym postaciom tej edycji, aby lepiej zrozumieć, co kryje się za szybą telewizyjnych kamer. Na pierwszy plan wysuwa się rolnik Jan Kowalski, człowiek, który swoją osobowością przyciągnął uwagę nie tylko uczestniczek, ale i całej widowni. Jan z jednej strony wydaje się być tradycyjnym, pracowitym gospodarzem, z drugiej jednak jego niektóre zachowania i wybory eliminacyjne wzbudzają u niektórych widzów nieufność i rodzą wątpliwości co do jego intencji. Co takiego zrobił Jan, że wywołał tyle emocji? Obok Jana mamy dwie wyraźnie różniące się kandydatki, Annę Nowak i Katarzynę Wiśniewską. Anna wydaje się być osobą pełną energii i pewności siebie, która wie, czego chce od życia i od związku. Natomiast Katarzyna, bardziej stonowana i refleksyjna, stanowi wrażliwą przeciwwagę dla Anny. Obie kobiety zbudowały z Janem swoje unikalne relacje, które w pewnym sensie obrały różne kursy. Ale jak te relacje rozwijały się w trakcie programu?
Związek Jana i Anny na początku zdawał się przebiegać bardzo harmonijnie. Chemia między nimi była zauważalna, co sugerowało, że ich relacja ma realną szansę na przetrwanie po zakończeniu programu. Jednak z czasem pewne zachowania pary zaczęły budzić podejrzenia, że są one zbyt przesadzone i momentami sprawiały wrażenie wystudiowanych, szczególnie w sytuacjach, które były publicznie eksponowane. Wielu widzów zastanawiało się, czy jesteśmy świadkami prawdziwych uczuć, czy raczej sprytnie skonstruowanej opowieści pod publiczkę. Kluczowy moment dla tej relacji wydaje się być sytuacja, kiedy wspólne chwile Jana i Anny zostały pokazane w dość teatralny sposób, co wielu odbiorców potraktowało jako wyreżyserowane działania. Relacja Jana z Katarzyną to jednak zupełnie inna historia. Na samym początku wyglądało to obiecująco, lecz z czasem naszły ciemne chmury, które ostatecznie doprowadziły do rozpadu związku, stając się jednym z najgłośniejszych rozstań w historii programu. Katarzyna, mówiąc czułam się jak aktorka w jego spektaklu, nie pozostawiła żadnych wątpliwości co do swojego odczucia braku autentyczności w relacji z Janem. Analizując jej doświadczenia, można się zastanawiać, ile z tego jest prawdą, a ile interpretacją stanu emocjonalnego po nieudanym związku. Czy kiedykolwiek będziemy w stanie ustalić, jak wyglądały kulisy tych wydarzeń? W kontekście całego programu pozostaje wrócić również do szerszej analizy, nawiązując do statystyk i twardych danych. Jednym z najczęściej zadawanych pytań jest to, jak wygląda 11 edycja na tle swoich poprzedniczek. W czytelnych statystykach można zauważyć, że procent par, które utrzymały swoje związki po zakończeniu programu, nie jest tak wysoki, jak moglibyśmy tego oczekiwać. Czy to oznacza, że prawdziwa miłość nie rodzi się przed kamerami? Jakie więc czynniki wpływają na te statystyki? Równie istotnym aspektem jest strona medialno-kontraktowa tego typu w produkcji. Ilu spośród uczestników ma pełną swobodę działania i słowa, a ilu zostało związanych kontraktowymi zakazami lub nakazami? Każdy show opiewa w specyficzne zasady uczestnictwa, które mogą ograniczać swobodę uczestników. Nie można zapomnieć o oficjalnym stanowisku TVP, które często podkreśla, że celem programu jest promowanie prawdziwej miłości, a nie tylko tworzenie show, jak to się jednak ma do rzeczywistości. Jednak nawet jeśli przyjmiemy, że program stara się zachować autentyczność, pojawia się wiele głosów zarówno od uczestników, jak i ekspertów, którzy wyrażają swoje wątpliwości. Niektórzy uczestnicy programu otwarcie mówią, że Jan to osoba, która wie, jak grać na emocjach, co sugeruje pewną manipulację. Eksperci od show biznesu często podkreślają, że prawdziwe uczucia trudno jest utrzymać w obliczu nieustannej publiczności i presji kamer. Nie sposób ominąć również komentarzy ze strony internautów, którzy z zapałem śledzą każdy odcinek, oceniając w mediach społecznościowych codzienność programu. Te opinie, choć różnorodne, często wychwalają lub ganią uczestników, tworząc społeczne tło dla programu. W szczególny sposób te głosy odbiły się szerokim echem podczas finału, który był jednym z najbardziej kontrowersyjnych momentów tej edycji.
Na koniec zatrzymajmy się nad samym finałem, miejscem, gdzie napięcie sięgnęło zenitu. Czy można było przewidzieć, że ceremonia rozstania wywoła aż taką burzę w programie? Z jednej strony wydawało się, że wywołane emocje były szczere, z drugiej nie brakowało opinii, że wiele z tych przeżyć zostało umiejętnie wykreowanych na potrzeby widowiska. I teraz kluczowe pytanie, które pozostawiam słuchaczom, czy miłość w Rolnik szuka żony 11 była prawdziwa? To jedynie uczestnicy i producenci znają pełną prawdę, ale już sam fakt, że tak wiele osób podejmuje się niezwykle emocjonalnej dyskusji na ten temat, świadczy o sile oddziaływania tego typu programów. My zastanawiamy się, czy rzeczywiście przyszłość reality show czeka dalszy rozwój, czy może pewnego rodzaju znużenie i sceptycyzm ze strony widzów. Zapraszam Was do dyskusji na temat tego, co naprawdę oznacza prawdziwa miłość w programach telewizyjnych i czy jesteście gotowi nadal wierzyć w obrazy przedstawiane w tego typu produkcjach. Czekamy na Wasze opinie i komentarze pod hashtagiem Rolnik szuka żony kontrowersje. Na zakończenie chcę podziękować za Waszą uwagę i zaprosić na kolejny odcinek naszego podcastu, gdzie będziemy kontynuować poszukiwanie prawdy w świecie telewizji i emocji, które nas otaczają. Do usłyszenia!
Rolnik i miłość. Daj suba i łapkę w górę.